Halo, halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Rzucamy trzy razy symetryczną monetą. Niech P oznacza prawdopodobieństwo otrzymania dokładnie dwóch orłów w tym trzech rzutach wtedy. No to teraz tak, musimy sobie wszystkie możliwości rozpisać. Pierwsza możliwość będzie co? Jak wypadną same orły. Orzeł, orzeł, orzeł. Druga możliwość będzie, jak wypadnie jedna reszka, czyli może być orzeł, reszka, orzeł. Może ta jedna reszka być na początku, potem dwa orły i może być jeszcze jedna opcja, czyli że będzie orzeł, orzeł i reszka. Kolejna opcja to jest, że będzie jeden orzeł. No to może on być na początku, może być w środku i może być na końcu. Reszka, reszka, orzeł. I to byłoby prawie wszystkie, z wyjątkiem jeszcze mogą wypaść same orły. I teraz, jak już mamy te wszystkie możliwości wypisane, to teraz tak, dokładnie dwóch orłów w tych trzech, dokładnie dwa orły. No to jest tutaj, tutaj są dokładnie dwa, no i tutaj są dokładnie dwa. I tyle. Czyli są trzy możliwości, wszystkich jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Czyli prawdopodobieństwo P będzie równe 3 ósme, a jak 3 podzielimy na 8, to wyjdzie nam 0,375. A to jest, kochani, centralnie w A nie, bo jest większe, większe bądź równe, czyli to będzie tutaj w B, bo widzimy, że jest większe bądź równe. 0,35. Nie, nie, przepraszam, nie tutaj. Tutaj.